Film Doctor Strange in the Multiverse of Madness miał być zwieńczeniem wydarzeń, które mieliśmy okazję obserwować w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy w ramach seriali i filmów. WandaVision, Loki, What If, Spider-Man No Way Home pokazały nam tak naprawdę zapowiedź Multiverse i właśnie Doctor Strange dwa miał pokazać najważniejsze tego konsekwencje. Zapowiadał się ogromny film, plotki dziesięciokrotnie przewyższały te z grudniowego Człowieka Pająka i wydawało się aż dziwnym, by Marvel znów dał tak gigantyczny film w ciągu pół roku. Tak więc jak ostatecznie wyszło? Czy Doctor Strange swoją jakością ma prawo konkurować z naszym zdaniem dziesiątką w postaci ostatniego Spidermana? Opinie w internecie są podzielone na dwie części, a my zapraszamy na naszą bezspoilerową recenzję filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Oczywiście chcę zaznaczyć, że wszelka opinia przedstawiona w tym filmie jest subiektywnym zdaniem, z którym wy zgadzać się wcale nie musicie. Jeśli wam się film nie podobał, to współczuję. Jeśli podobał się, to cieszę się, że mile spędziliście te dwie godziny seansu. Tak więc, jak według nas wypadł film Doctor Strange in the Multiverse of Madness? Oczywiście jak zawsze zapraszam was do subskrypcji naszego kanału po więcej takich materiałów, a jeśli szukacie grona do rozmów, miejsca z newsami i tak dalej, to nasz serwer Discord nada się do tego po prostu idealnie. Link do niego znajdziecie w opisie. Główną postacią tego filmu miał być oczywiście Stephen Strange, w końcu to on jest w tytule tej produkcji. Z każdym miesiącem pojawiało się coraz więcej obaw, że będzie tu więcej Wandy niż Strange'a, jednak po obejrzeniu można spokojnie powiedzieć, że Marvel to wszystko idealnie wyważył. Stephen pod względem swojej postaci był bardzo podobny do swojego odpowiednika z What If, gdyż przez cały film walczył z demonami przeszłości. Myślał o wszystkich swoich błędach, decyzjach, które podejmował i było to oczywiście od pewnego momentu tłem dla całej historii Multiverse of Madness. Należało się tego spodziewać, jednak nawet w ostatnich częściach filmu scenarzysta pamiętał, by wtrącić coś z jego historii, co jest niewątpliwie na wielki plus. Strange sam w sobie nie jest jakimś ekspresywnym bohaterem, ciężko jest od jego postaci oczekiwać wymyślonych akcji, segmentów w filmie. Nie można było więc też oczekiwać, że nagle stanie się M V P całej produkcji. Raczej można było się spodziewać, że będzie on na drugim planie w stosunku do Wandy Maximoff. Tak też było, jednak nadal oglądało się to bardzo dobrze, a Cumberbatch znowu pokazał, że nadaje się do tej roli po prostu idealnie. Wiele osób mówi, że ten film powinien nazywać się Scarlet Witch in the Multiverse of Madness. Czy tak faktycznie powinno być? To już temat do innej dyskusji. Pamiętając wydarzenia z WandaVision, czyli to, do czego będzie Wanda dążyć, zostało już ewidentnie nam nakreślone. Wiadomym było, że Maximoff skradnie show. W jej przypadku można było albo zachwycać się, albo zawieść się, bo w przeciwieństwie do Strange'a ona miała ogromne pole do popisu pod względem ekspresji. Elizabeth Olsen już przy okazji swojego serialu była niezwykle pozytywnie Nieoceniana, a jak się okazuje, to był jedynie przedsmak tego, co zobaczyliśmy w Multiverse of Madness. Obłęd, jaki został zaprezentowany przez te dwie godziny w scenach z udziałem Olsen, był doskonale ukazany. Więcej o tym jednak powiemy w recenzji spoilerowej, tak samo jak i o samej Scarlet Witch. Tutaj możemy jeszcze z pewnością i spokojem, że będzie bez spoilerów, pochwalić samą oprawę audiowizualną związaną z Wandą i Scarlet Witch. Czerwony kolor idealnie podążał za każdym razem za tą postacią, a także genialna muzyka dawała nam wprost do zrozumienia, jak potężną istotą jest obecnie Wanda Maximoff. Pochwaliliśmy Strange'a, pochwaliliśmy Wandę, a teraz pora na te mniej przyjemne części filmu. Niestety film ma swoje błędy, które obok tych dwóch głównych postaci mogą po prostu zepsuć odbiór całej produkcji. Czy tak było w naszym przypadku? Nie aż tak, jednak całość prezentacji Doctor Strange dwa nie była tak dobra według naszej opinii. Głównym problemem, jaki mamy, jest długość tego filmu, gdyż ogłoszenie, że będzie on trwał zaledwie trochę ponad dwie godziny, po prostu zszokował. Od początku wielkich plotek o wielkiej rywalizacji Wandy z Doktorem spodziewano się zarezerwowania minimum trzech godzin na seans. To jednocześnie niepokoiło, jak i napawało optymizmem, bo z jednej strony to mocno ogranicza twórcę filmu, a z drugiej strony dawało nadzieję, że nie będzie to na siłę przeciągane. Nasz werdykt to niestety ani jedno, ani drugie, bo jeśli podczas seansu skupić się nie tylko na samej akcji, ale też na tym, jak wygląda montaż, można dojść do ciężkich wniosków. Film ten jest czasami makabrycznie pocięty, można odnieść wrażenie, że sceny nie mają nawet czasu się rozkręcić, zanim się one skończą i przejdzie się do kolejnej. Fabuła ani trochę na tym nie traci, bo sama historia jest tu dobrze wyjaśniona, nie odczuwa się jakichś luk czy niedomówień. Problemem jest to, że sceny, szczególnie walk, są strasznie krótkie. Nie da się przyzwyczaić do żadnych z wydarzeń, gdyż te po chwili zmieniają swoje miejsce akcji. Jest to najbardziej widoczne w środkowym akcie, w rozwinięciu, a przynajmniej tym, co nim powinno być, bo sam film jest bardzo nierównomierny. Nie widać tu ewentualnego podziału na wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Akcja skacze, spowalnia, przyspiesza. Film czasami potrafi być po prostu chaotyczny w swoim scenariuszu. Chociaż z drugiej strony w tytule tego filmu jest Madness, więc no, <laughs> well. Od prawie trzech lat mówiło się też, że Doctor Strange dwa przyniesie do M C U kompletnie nową jakość filmów Marvela. Osoby pracujące nad produkcją mówiły, że będzie to pierwszy w historii M C U horror i aż ciężko było w to uwierzyć. Pamiętając, że to przecież Disney, to po prostu nie pasuje do obrazka kina superbohaterskiego, które zresztą ma kategorię od lat trzynastu. Mówiło się o jumpscarach, kompletnie innym w porównaniu do innych produkcji klimacie, który ma zostać nam wprowadzony do filmu. Po seansie wprost można powiedzieć, że to prawda, to było coś kompletnie innego, coś zupełnie nowego dla Marvel Cinematic Universe. Można zauważyć już od początku filmu, że sposób nagrywania był inny, ujęcia, sposób ukazania większości scen był zmieniony w stosunku do poprzednich. Jest to doskonała wiadomość dla osób, które liczyły na coś nowego w tym uniwersum.
A klimat, jaki wprowadzono tutaj, ma ogromny potencjał, patrząc na to, jakie postacie będziemy powoli widywać w M C U. Moon Knight, Blade, może w przyszłości Wolverine i z pewnością wiele innych. Te wszystkie produkcje mogą wiele zyskać na wyglądzie właśnie Doktora Strange'a. Oczywiście nie jest to dla wszystkich. Ludzie mogą się nie odnaleźć w tej nowej rzeczywistości M C U, która powoli wydaje się być wprowadzana. Jednak ci z pewnością coś i dla siebie również znajdą. Film Doctor Strange in the Multiverse of Madness miał być ogromny dla M C U. Czy tak było? Na ten moment ciężko raczej jest to określić. Potencjał był w nim jednak ogromny, ale wydaje się, że zmarnowano go już na samych podstawach. Z pewnością jednak jest to coś nowego dla Marvela, coś, czego nie widzieliśmy przez ostatnie czternaście lat od debiutu Ironmana. Zdecydowanie nie mielibyśmy nic przeciwko, jeśli w przyszłości wrócono by do tego stylu z poprawionymi problemami. Problemami, które jednak nie można ominąć przy ocenie tylko dlatego, że jest to nowy eksperyment i nasza oficjalna ocena dla tego filmu to siedem i pół na dziesięć. I ponownie zaznaczamy, że jest to tylko nasza opinia, wcale nie musicie się z nią zgadzać. Film jest naprawdę dobry, ale nic więcej. Naszym zdaniem daleko mu do wyższego poziomu, szczególnie pod względem technicznym. I tak wygląda nasza bezspoilerowa recenzja filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Oczywiście w najbliższym czasie opublikujemy także recenzję spoilerową, która już będzie zawierała szczegółowe oceny wydarzeń z filmu. Zapraszam więc do subskrypcji naszego kanału, aby tego materiału nie przegapić. A wy byliście już w kinie na najnowszej produkcji Marvela? Jeśli tak, to napiszcie w skali od jednego do dziesięciu, jak ten film się wam podobał. Zapraszam was również na nasz Discord, link do niego znajdziecie w opisie. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.